Cześć!
Cześć!
Przed nami kolejna paleta, kolejny czwartek. No to zaczynamy.
No to lecimy. Monika uznała, że będzie przynosiła, więc leci pierwsza paczka.
Hop.
Dobra, ciekawe co to jest. Pudełko jest otwarte, więc będzie łatwiej.
Czy
Jest to złom.
używana deskorolka? Nie.
Używana, rozwalona deskorolka.
Ale zaraz, hulajnoga.
Hulajnoga, przepraszam.
Ja widziałam tylko dół, ale jednak błędnie.
Nakierowałaś mnie tą tak z rozwaloną, fizycznie po prostu złamaną rączką. To może migomatem by się dało to naprawić, ale ogólnie jest strasznie zniszczona. No cóż. Oj, oj. Jeszcze... Nie, no to jest taki... No,
To powinno trafić na śmietnik. Tak naprawdę.
tak, no i ewentualnie do kogoś, kto jest w stanie to naprawić.
Hop, idę po drugie.
Nie wiem, co z nią zrobimy.
Jak w reklamie. <laughs> Wjeżdżamy.
Och, niemiecki strażak sam. Paczka jest otwarta. Możemy sobie tutaj otworzyć.
Z dwóch stron? Nie. Tu, z tej.
Kochanie, może zabawkami ty będziesz się zajmowała.
Why? Czemu ja zabawkami, a ty powiedzmy lepszymi rzeczami? Oj, ale powiem ci, że to nie jest takie łatwe.
Dobra, to czekaj, pomogę. O. Aha, bo to...
Co to jest? To jest kilka pudełek?
Tak. To jest jedno pudełko. Może nie otwierajmy.
Mówisz? Bo są zaklejone.
Tak. To są poklejone pudełka. Ciężko to wyjąć. Jest strażak sam.
No w razie czego, no, przed wystawieniem sprawdzimy.
No oczywiście, że tak.
I wjeżdża kolejna rzecz. Wózek, ale zabawka, tak?
Tak, zabawkowy wózek, knora od zupek.
Nie. Nie odwrót. Nie wiesz.
I <laughs> nie wiem, nie mam pojęcia. Knorr mi się kojarzy tylko z zupkami. No i wózek. Też nie będziemy otwierać, bo to trzeba by było złożyć.
<laughs> Mówisz, ale no chociaż tu przetnij, zobacz z wierzchu. Nie jest sklejony jakoś specjalnie. No tak, jest to wóz.
Dobra. Jest. Wygląda nawet na nowy. Więc spoko.
Dobrze.
No nic. Wózek do... Zawsze spoko. Pewnie z jakąś stówkę.
Zagadkowe, wąskie.
Serio? Dla ciebie to zagadkowe? Ja wiem, co to jest.
Co to jest?
Z automatu.
Co to jest?
To jest jakaś szafeczka taka do kuchni, do łazienki. Tak obstawiam.
Tu są może trzy deski na krzyż, tak mi się wydaje.
No jedna taka deseczka podłużna.
To szafka z deski?
No, taka półeczka.
Półka może.
A nie.
A? To są... Co?
To chyba są strzały. Albo...
No nie, to nie są na pewno do uderzania grania.
Znaczy, może i strzały, ale są strasznie nierówne.
No, tak wygięcia są na pewno.
Nie wiem, co to jest, ale one mają jakieś różne oznaki.
A byłeś taki pewny, że szafka.
No. Dobra, są nierówne i jest część uszkodzona, jak tutaj.
Uuu, złamane.
Nie mam pojęcia, co to może być.
Może gdzieś w palecie jest łuk. <laughs> Zobacz.
Jak wiecie, co to w ogóle jest, to dawajcie znaka, bo ja nie mam pojęcia. Pewnie będę szukał, ale jeżeli wiecie, to będę w niebo wzięty, jak pomożecie znaleźć, co to tak naprawdę może być.
Coś potłuczonego.
Ojo.
Nie.
No to już
A nie, bo to było do toalet.
mamy potłuczoną szczotkę. Jesteś pewny, że chcę... Dobra.
Nie, chodziło mi, żeby pokazać, bo my to widzimy, a...
Potłuczona szczotka do kibla.
No.
Właśnie na takie rzeczy liczyłem, kupując tę paletę.
No.
Średnio się zapowiada ta paleta swoją drogą, wiecie? Ale cóż.
Niby plastik, ale lekko się nie wyciągało.
No proszę cię, to nawet mogłeś tego nie wyjmować. W ogóle to są pojemniki plastikowe.
No ale pokazać, no trzeba. Takie rzeczy się zdarzają w paletach. Nie ma, że zawsze pięknie jest i wow.
No, plastikowe pojemniki. Nie wiem, czy wy chcecie to oglądać.
No ale w tym zaraz, w Obi takie plastikowe pojemniki za, nie wiem, 50 zł jeden.
Mek. No to załóżmy, że nawet po 30 zł to jest 90 zł czy 100 zł za te pojemniki. No, jeśli nie są połamane oczywiście.
Jeśli nie są połamane.
To jestem trochę zaskoczony.
Zajęłam ci miejsce. Dobra, zaraz zejdę.
Nie, no dobrze. I też to jest teoretycznie szafka na
No.
lodówkę. Boże, na lodówkę, na pralkę. Ale
No jakieś plastiki tu są.
to jest plastikowa szafka na pralkę. Z takich... Zresztą.
Proszę.
Dziękuję. Patrzcie, z takich plastikowych desek. To jest po prostu pleksi biała.
Instrukcja przeżyła dużo. Padaka. Nie chciałbym mieć czegoś takiego.
Ale będziemy musieli sprawdzić, czy to jest kompletne.
Tak, będę musiał to złożyć. To znaczy, musieli sprawdzić. Ojej, kochani. Ogólnie tam jest napisane, że to jest do garażowo. O!
Koparka.
Ej, ale to akurat to jest, widzę, że mocny sprzęt, bo to nie jest takie, no nieważne, ale z metalu.
Ale używany.
Są przynajmniej tutaj było, wydaje mi się, że no te szczęki są metalowe. Jak myślałem, że to...
Ale w piachu.
No tak, tylko Digger 2.0.
Będziesz szorował z błota?
Ciekaw jest.
A jeszcze są tutaj elementy.
Dobra, ale tego to jestem ciekaw, ile to kosztuje. To się nazywa Control Digger 2.0.
Construction Company.
Fajna jest całkiem. Tylko jak ona działa, czy działa, bo to może być jakaś RC.
Jest. Na baterię czy coś. Uuu. Czy to powinno jechać?
Nie mam pojęcia.
Tu ma nawet wymienną końcówkę.
Ale ten dźwięk jest
Straszny.
Dobra.
Ale dziecięce zabawki bywają głośne.
Dobra, to mamy koparę.
Dobra. Z końcówką.
Tak, kopary nam opadły. Następna paczka. Nie
Duży karton.
będziemy jej za bardzo otwierać. Pokażę wam tylko, że to jest szafeczka plastikowa taka do segregacji.
Mówisz, że szafeczka?
Tak. No.
A, wiem.
Taką jak mamy.
W biurze. Ale to już ja mogę poczekaj.
No. Szafeczka z otwieranymi szufladami.
Z wysuwanymi szufladami, plastikowa.
Taka gdzieś do magazynu.
Całkiem wygodna. U nas się sprawdza. <laughs> Może na dół, nie wiem.
Dobra, no to już widzicie, że suszarka.
Suszarka do ubrań.
Bez żadnego szału. Dobra.
<laughs>
Dziękuję. Fortnite, Nerf. To co, otwieramy?
Tak, ale ja już sobie przygotuję jeszcze paletę w międzyczasie. To możesz ciąć.
No dobrze, to ja sobie otworzę, a ty tam rób co chcesz. Muszę kiedyś zrobić wojnę na nerfy. Mamy ich 7, 8. No to snajperka.
Luneta, strzałki są. Magazynek. Tutaj w ogóle, gdyby nie to, że wystaje lufa, to mogłoby być... No, nie ma baterii. Gdzie się wkłada baterię? Oho. Ej, nie wiem, gdzie się wkłada baterię tutaj. Nie ma szans, żebym wiedział, jak to się rozkłada. Uhu!
Kosz!
Kosz, który reaguje na przesunięcie ręką, żeby się otworzył i zamknął. No z 250 zł.
Pytanie, czy nie jest połamany.
No tak, to jest pytanie, czy nie jest pognięty, połamany.
42 litry.
Otwieramy.
Tak.
Tak. Góra, która jest ładna. Tylko trochę delikatnie porysowane. O, już się sam otworzył.
To źle?
Nie, słychać, że... Ale chyba się otworzył, bo ja go tak... O.
No, jak przechylisz.
Dobra.
Przyblokowałeś go teraz?
Nie, bo jest wyłączone.
No teraz go wyłączyłeś chyba.
Ale w ogóle potrzebuję 6 baterii, to na razie nie sprawdzam. Albo poczekaj.
No ale to wyciągnij. Dobra, to ty idź po to, ja spróbuję wyciągnąć resztę. Metalowy, nie plastikowy. Więc nie będzie połamany. Nie wygląda na powginany. Wygląda na bardzo dobry stan. W sensie nie ma wgięć jakichś.
Super.
No, jest metalowy, nie plastikowy, więc lepiej.
O, czekaj. Ale zamykać się już nie zamyka?
To musisz chyba przycisnąć.
No to miał być hands...
No tu jest sensor operated lid.
A, on się po prostu po jakimś czasie otwiera.
Zamyka.
O, dobra. Dupa.
No i zamknął się.
No, zamknął się? Otwórz.
No okej, no trochę trzeba mu dać chwili, żeby załapał.
Nie jest najinteligentniejszy, ale nadal dla mnie to jara w sumie fajne.
No. Dobra, nie machaj, żeby się zamknął. No.
Kto to wszystkich byś tylko zamknij się, zamknij się. O, ładnie. A on się lubi otworzyć. Taki otwarty chłopak. Dobra, baterię wyjmujemy.
Okej.
Fajnie, bo sprawne. Myślę, że naprawdę z 2,5 stówy można za to dostać.
Huśtawka dla dzieci.
Plastikowa pewnie.
No tak, taka plastikowa. Nie chcę tego otwierać.
Ty nic nie chcesz otwierać.
No bo to nie jest interesujące.
Dla rodziców może jest.
Słuchajcie, są trzy tryby. Hardcore, semi i newbie.
Jest hardcore? Hardcore?
Tak, masz hardcore. Zobacz.
A o to ci chodzi.
Tu semi z pomocą, a tutaj jest newbie. Więc
Ty...
zabawka na lata.
Na miesiące.
Nie no, do 24 miesięcy.
Dzieci...
No to dwa lata, nie?
No... No... Dziecko szybko rośnie.
No to jak mieliśmy Fortnite'a, to patelnia.
Ale zobacz, nie jest używana raczej.
Nie.
Tutaj są jakieś drobne te, ale na spodzie jest czysta. Więc raczej nie była. To jest przychlupana.
Balarni.
Ballerini. Made in Italy.
Wydaje mi się, że jest całkiem droga.
No, wydaje mi się, że dobre jest.
Dobra. I tego naprawdę się nie spodziewałem, że będą Kinder Niespodzianki, ale rzeczywiście są dwie. Mi się wydaje, że są dwie Kinder Niespodzianki. Kochanie, czy będziesz czyniła honory i je złożysz?
Ale a to jest od czego? Zobaczmy. Co my tu mamy?
To jest chyba pierwsze. A to jest chyba jakoś drugie.
Ostatnia rzecz z tej palety.
No dobra. Ale Kinder Niespodzianek to naprawdę się nie spodziewałem.
Raz znaleźliśmy po Snickersie opakowanie.
No ale nadal Kinder Niespodzianek się nie spodziewałem. A to pewnie jest jakaś antyrama albo coś takiego. Dobra. Już wiem, że nie antyrama, tylko chyba...
Obraz?
Nie, plexi. Po prostu tak. Taka zwykła, najzwyklejsza plexi.
Dobra, ja ściągnę.
Tak, tylko to nie jest takie easy peasy. Nie, no dobra, nie wyjmujmy.
To jest przezroczyste.
Lekko przezroczysta plexi.
No.
Jakby trochę mleczna.
Bez szału. No i to wszystko. Jakbyś to podsumował?
Pierwsza paleta na minusie. Nie no, ale serio, to chyba pierwsza paleta na minusie. Nie wiem, ile ten Digger 2.0, Gold Digger 2.0, ale to jest słaba paleta.
No.
Wydaje mi się, że max do tysiaka, a w zasadzie to myślę, że tutaj było z 500 zł.
Będzie. No, mniej. To znaczy mniej niż koszt jakby średniej palety.
No tak, paleta średnio za tysiaka, tam dokładnie już nie pamiętam, a to zabawki i cała reszta 500 max. Więc słabo, pierwsza paleta na minus.
To będzie na minus.
No ale zobaczcie następny odcinek, może się trafi tak jak ostatnio otwieraliśmy z Wośpem.
Takie też się zdarzają. Coś lepszego.
Paleta, która zrobiła bardzo dużo pieniędzy. No, ona na pewno nam nadrobiła. Do zobaczenia za tydzień.
Hej!